Cały rok tylko sport. Dzisiaj, dzisiaj się zajmiemy reprezentacją Polski, bo mamy informacje, można powiedzieć, z ostatnich godzin. Będzie też, będzie też nawiązanie do, do wczorajszych meczów Ekstraklasy i będzie zapowiedź dzisiejszych meczów Plus Ligi i nie tylko.
No więc odcinek taki, odcinek taki obszerny, no tak jak powiedziałeś, informacja, no może nie z ostatniej chwili, bo tak jak powiedziałeś, z kilku ostatnich godzin, natomiast no można powiedzieć tak, mamy cud nad Wisłą.
Dobre informacje dla, dla wszystkich kibiców, bo zarówno Robert Lewandowski, Krzysztof Piątek i Arkadiusz Milik zagrają w meczu z Anglią, a wczoraj po południu było to mało prawdopodobne, ale sytuacja się zmieniła tuż przed godziną dwudziestą drugą, kiedy pan, pan, pre, pan, pan prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Zbigniew Boniek zakom, zakomunikował na Twitterze, że ma dla nas dobre wieści. I tutaj w proces negocjacyjny włączył się Mateusz Morawiecki i Zbigniew Boniek. Także muszę powiedzieć, że yy, negocy- negocjacje w sporcie też się czasami przydają.
Znaczy powiem tak, znaczy oczywiście to jest tak trochę pół żartem, pół serio, natomiast Karol Świderski nie lubi tego.
No nie no, ale myślę, że każdemu kibicowi w Polsce powinno zależeć na takim rozwoju sytuacji właśnie jak, jaki mamy finalnie.
Znaczy powiem tak, no na pewno gramy, w... znaczy na pewno, czy, czy na pewno to się jeszcze okaże, natomiast no najprawdopodobniej wylecimy na Wembley w pełnym składzie i to jest bardzo dobre, bo, bo gdzieś tam no jednak ja sobie nie wyobrażałem gry, znaczy no, nie wyobrażałem, no.
Wiadomo, jeżeli trzeba by było zagrać bez Milika, Lewandowskiego i Piątka, no to, to mecz tak czy inaczej by się odbył z nimi czy bez nich. No natomiast no powiedzmy, że no bez nich to by było już w ogóle arcyciężkie zadanie, chociaż ich obecność no dużo nie zmienia i i tak będzie ciężko na Wembley, ale no może.
Ale nie, powiedzmy tak, nie to wzrastają nasze szanse na, ko- na korzystny rezultat w tym meczu.
Tak, tak. To, to prawda, że, że jeśli chodzi o, o tutaj jakieś ewentualnie szanse na, tak jak powiedziałeś, korzystny rezultat, no to na pewno lepiej w składzie z Robertem Lewandowskim, Arkadiuszem Milikiem i Krzysztofem Piątkiem niż bez nich.
Jeszcze taka informacja, która też się pojawiła, przynajmniej ja do niej dotarłem wczoraj, a mianowicie mecz y, eliminacji Mistrzostw Świata y, dwadzieścia dwa Estonia-Czechy, który miał odbyć się w Tallinie, odbędzie się, y, odbędzie się w Lublinie, czyli u nas w Polsce. No, przyznam, że, przyznam, że takiego rozwoju sytuacji się też nie spodziewałem.
Mieli grać w Tallinie, zagrają sobie w Lublinie. No, no zagrają sobie. Ważne, że w ogóle mecz się odbędzie. Dobrze, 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 że tutaj tak przy okazji yy, Polski Związek Piłki Nożnej też trochę na tym zarobi, bo z tego co wiem, to, to Estończycy zapłacili za to, żeby mogli ten mecz rozegrać na terenie neutralnym. No wiadomo, jak w dzisiejszych czasach, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o COVID.
Jeszcze tak w woli, w woli informacji, e, sytuacja jest związana z, oczywiście z obostrzeniami covidowymi, jak powiedziałeś.
No, dzisiaj jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o COVID.
A już przechodząc teraz do wydarzeń stricte sportowych, e, chciałbym, chciałbym nawiązać do dwóch meczy Ekstraklasy, które się wczoraj odbyły. Pierwszy mecz Cracovia Piast, wygrana Piasta dwa do zera po bramkach Jakuba Świerczocha i Dominika Steczyka.
No tak, no i w pełni zasłużona wygrana drużyny Piasta, no bo przez cały mecz to była drużyna wyraźnie lepsza niż Cracovia, no można powiedzieć tak, od momentu tej niechlubnej dymisji trenera <laughs> Probierza, to powiem tak, trener Probierz podał się do dymisji, której pan profesor Filipiak nie bardzo chciał, chciał przyjąć. Potem skończyło się na tym, że trener Probierz został, a i tak, no nie wiem, ale piłkarze Cracovii są w takiej formie, albo nie wiem, yy, trener Probierz jest w takiej formie, że, że robi wszystko, żeby wylecieć.
Ja jeszcze mam, Jurku, do ciebie pytanie, czy sądzisz, że Cracovia na obecny moment jest y, najpoważniejszym kandydatem do, do spadku z ligi?
Tak. Tak.
A jeśli chodzi o, o drugi mecz, Pogoń, Pogoń Szczecin grała z y,
Z Lechią
Lechią Gdańsk. Tutaj był wynik jeden zero dla Pogoni i strzelcem bramki dla portowców Michał Kucharczyk.
z podania Kacpra Kozłowskiego, więc świeżo upieczony, nowo powołany reprezentant Polski, proszę bardzo, chciał jakby się pokazać jeszcze bardziej trenerowi Sousie, albo nie wiem, jeszcze bardziej odwdzięczyć się za zaufanie, no i zaliczył asystę przy trafieniu Michała Kucharczyka.
Także gratulujemy y, trenerowi y, Kosty Runjajciowi i gratulujemy trenerowi Piasta Gliwice y, Waldemarowi Formalikowi.
No, można powiedzieć tak, Pogoń swoje zrobiła, więc yy, teraz no, można powiedzieć, że jeszcze jeśli chodzi o walkę o Mistrzostwo Polski, to może być jeszcze ciekawie, no bo jak wiadomo, Pogoń goni, goni drużynę warszawskiej Legii i Legia gdzieś tam musi się liczyć z tym, że ten oddech piłkarzy Pogoni jest na plecach, no a w tym sezonie Pogoń, jasne, nie ustrzegła się wpadek, ale, ale gra bardzo stabilnie, także, także no, jeszcze będzie ciekawie.
Może jak już jesteśmy przy Ekstraklasie, to zapowiemy trzy, trzy dzisiejsze mecze. Yy, Wisła Płock, Śląsk Wrocław, Raków Częstochowa, Górnik Zabrze i Lech Poznań, Jagiellonia Białystok. Gdybyś miał tak krótko w dwóch, trzech zdaniach scharakteryzować te mecze i, i kto jest w nich, w nich kandydatem do zwycięstwa, to co byś powiedział?
Znaczy, <laughs> gdybym, gdybym miał próbować coś, coś typować, nie wiem, albo gdzieś tam zastanawiać się, kto te mecze może wygrać, to jeżeli chodzi o mecz Śląska-Wrocław z Wisłą Płock, to no coraz bardziej mówi się o tym, że trener Vitezslav Lavička jest po prostu już na wylocie z, z drużyny Śląska i że nic mu już nie pomoże, nawet zwycięstwo w dzisiejszym meczu. Gdzieś tak przeczytałem z dwa czy trzy dni temu. Natomiast no myślę, że taka sytuacja też nie jest niczym dobrym dla drużyny wrocławskiej, bo ja myślę, że piłkarze też to czują, więc moim zdaniem w bardziej komfortowej sytuacji są na pewno piłkarze Wisły Płock, gdzie no, z tego co, co mi wiadomo, to pozycja trenera Sobolewskiego nie wisi na włosku, tak jak pozycja trenera Lavički.
Ciekawy, ciekawy powinno być też w meczu Raków-Górnik, bo, bo ja sądzę, że w tym meczu akurat nie ma faworyta, chociaż jakbym miał powiedzieć, no to Raków potrzebuje punktów, żeby gonić czołówkę i ja jestem przekonany bardziej do e, talentu zawodników trenera Marka Papszuna.
Znaczy to jest mecz, tak jak powiedziałeś, w którym nie ma faworyta. Górnik też nieraz już po, potrafił zaskoczyć i nieraz już w tym sezonie sprawił niespodziankę, zarówno pozytywną, jak i negatywną też im się zdarzało, zdarzało sprawić. Natomiast tak mi się wydaje, że no Raków, Raków chyba jednak ma po prostu lepszych zawodników. Aczkolwiek no, to będzie, to będzie mecz taki na styk, więc tu się nie podejmę oceny, kto,
I w ostatnim, w ostatnim dzisiejszym meczu yy, Jagiellonia Białystok zmierzy się z Lechem Poznań. No tutaj, yy, gdybym miał personalnie porównywać umiejętności zawodników, to bym postawił na trzy punkty dla yy, Lecha Poznań i dla podopiecznych Dariusza Żurawia, tym, tym bardziej, że w ostatnich meczach trochę się otrząsnęli po kryzysie, jaki mieli na początku sezonu.
No, Jagiellonia teraz wpadła w niezły dołek formy, w niezły kryzys, czego, czego, że tak powiem, pokłosiem było zwolnienie trenera Zająca, więc ciekawe, czy, czy zadziała dzisiaj efekt nowej miotły i czy zawodnicy trenera Rafała Grzyba dadzą radę sprostać Lechowi. No, tak jak powiedziałeś, Lech trochę się podniósł po tym, no ja nie chcę powiedzieć, że niedobrym początku, bo to nie chodzi tylko o niedobry początek.
Nie no, powiedz, bo powiedzmy sobie jasno, to był, to był kryzys.
No, to był, to był kryzys, znaczy się, to był kryzys. Ja myślę, że tu po raz kolejny wyszła gra na dwóch frontach jednocześnie, gdzie, gdzie Lech jeszcze na początku Ligi Europy, tej fazy grupowej, gdzie w ogóle wielkie słowa uznania dla, dla piłkarzy trenera Żurawia, że w ogóle dobrnęli aż tam, bo przez kilka lat to naszej drużyny tam nie było w ogóle żadnej. Natomiast potem, o ile na początku jeszcze to jakoś wyglądało, no to potem to ani w lidze, ani w pucharach nie wyglądało i tak było bardzo długo. No ale tak jak mówisz, teraz trochę się pozbierali piłkarze Lecha po tej niemocy i słabszym okresie.
I jak już jesteśmy przy tym meczu, to trzeba powiedzieć, że mecz będzie do obejrzenia na antenie T V P Sport dzisiaj o godzinie dziewiętnastej piętnaście w studio, o dwudziestej sam mecz. Zachęcamy do oglądania.
A wszystkie trzy mecze do, za- do zobaczenia, jak ktoś ma, to na antenie Kanału Plus, jak ktoś nie ma, to można sobie, nie wiem, próbować znaleźć może w internecie. Jakby ktoś miał ochotę, to polecamy.
Dzisiaj też trzeba powiedzieć, że mecz Bayernu Monachium ze Stuttgartem, że ze Stuttgartem o piętnastej trzydzieści na Eleven Sport jeden. Zachęcamy do oglądania, bo
E, a jeszcze z takich ciekawszych e, o, i z interesujących nas e, e, Metz Marsylia o godzinie siedem, e, nie Metz, przepraszam, Nicea Marsylia e, o godzinie siedemnastej na Eleven Sports trzy i na N Sport Plus.
i jeszcze tak nawiązując do meczu Bayernu Monachium, to, to jestem ciekawy, czy popisy Roberta Lewandowskiego będą dalej trwały w dzisiejszym meczu, bo nie ukrywam, że, że, coś, że liczę na to, że coś znowu wpakuje do sieci.
No, zobaczymy, no ale też z drugiej strony Lewandowski automatem nie jest i też nie będzie strzelał na co mecz, no nie oszukujmy się.
Ja jeszcze, ja jeszcze mam z tyłu, z tyłu głowy nadzieję, że nasz, nasz najlepszy napastnik dogoni Gerda Müllera i, i dlatego to powiedziałem w takim kontekście.
A nie, no to jeszcze jest czas na to, jeżeli będzie strzelał bramki, no to raczej Millera dogoni.
I, tak, tak. I już przechodząc do naszych, naszych krajowych rzeczy, no to dzisiaj, dzisiaj na boiskach Plus Ligi rozpoczynają się play-offy. Dzisiejsze mecze to Asseco, Resovia Rzeszów zmierzy się ze Skrą Bełchatów.
O dwudziestej trzydzieści.
Dwa, dwa zdania na temat tego meczu, Jurku.
No, mecz, yy, znaczy mecz, para, para bardzo wyrównana, para, w której moim zdaniem nie ma takiego jakiegoś wyraźnego faworyta i to będą na pewno zacięte mecze. Natomiast gdybym, gdybym miał, gdybym miał typować, kto, kto w dzisiejszym meczu yy, yy, zwycięży, no to postawię chyba jednak na, na drużynę Skry, chociażby dlatego, że no Własnego, własnego parkietu, a to w takich meczach no, jest dość ważne, gdzie, gdzie gramy pierwszy mecz.
I druga dzisiejsza para to jest Trefl Gdańsk z, z Werwą Warszawa. Tutaj moim zdaniem faworytem tego spotkania są podopieczni Michała Winiarskiego, chociaż trener Andrea Anastasi na pewno nie odpuści, bo to dosyć taka charyzmatyczna postać.
A, a ja, a ja zrobię troszkę, troszkę, troszkę w drugą stronę, bo jak dla mnie, chociaż Trefl gra u siebie, to, to tutaj powiem trochę odwrotnie. Dla mnie właśnie ze względu na, na trenera Anastasiego i jego doświadczenia, ale też ze względu na zawodników, których ma do dyspozycji trener Anastasi, no to jednak wydaje mi się, że Werwa jest faworytem w tym meczu.
Tutaj jeśli chodzi o drużynę z Gdańska, to, to w, głów, w głównej mierze będzie zależało, jak się, jak się zaprezentują jej, jej dwa asy, czyli Mariusz Wlazły i Piotr Lipiński.
No, zobaczymy, zobaczymy jak, jak e, oni się zaprezentują. No, ale, ale no powiedzmy, że drużyna Werwy też ma kim straszyć, no bo jest Bartek Kwolek, jest Piotrek Nowakowski, także no mają, mają kilku graczy naprawdę.
Jest, jest, jest Artur Sadłuk, więc yy, mecze, dzisiejsze mecze zapowiadają się pysznie. Z tego co wiem, to ten pierwszy mecz o czternastej czterdzieści pięć, tak?
Tak, tak. O czternastej czterdzieści pięć Trefl zagra z Werwą, a o dwudziestej trzydzieści Skra zagra z Resovią.
O, ale nie zapominajmy również o pozostałych dwóch meczach, które odbędą się jutro, a mianowicie Zaksa, Zaksa Kędzierzyn-Koźle zagra u siebie yy, ze Śląskiem Malow Suwałki i tutaj faworyt tego spotkania myślę, myślę, że jest tylko jeden,
Może być jeden i jest jeden.
aczkolwiek y, muszę się zapytać, czy, czy podopieczni Andrzeja Kowala stoją na straconej pozycji w tym meczu.
Znaczy się, ja myślę, że ja myślę, że oczywiście nikomu nie można, nikomu nie można powiedzieć, że, że na pewno przegra mecz, tak? No bo to, to zweryfikuje parkiet i, i, i dyspozycja dnia. No natomiast no bardzo bym się zdziwił, gdyby w ogóle podjęli jakąkolwiek walkę zawodnicy Ślepska.
Zaksa może być opromieniona jeszcze sukcesem w Kazaniu, więc może to być krótki mecz. Ja bym nie chciał być, być tutaj jakimś złym doradcą dla zawodników Ślepska, no, natomiast przy całym szacunku do e, przy całym szacunku do tej drużyny, no, no jednak e, faworyt jest tylko jeden tego,
Ciężko myśleć, ciężko myśleć o niespodziance, tak?
tego spotkania. Natomiast uważam, że e, dużo bardziej wyrównany będzie mecz Jastrzębskiego Węgla z Aluronem Virtu Wartą Zawiercie, który też jest zaplanowany na jutro. No bo tutaj, tutaj znowu bym się nie pokusił o wyznaczenia, e, wyznaczenie faktu, kto będzie w tym spotkaniu dominował.
No to jest bardziej wyrównana para, to na pewno. I tutaj, tak jak mówisz, ciężko, ciężko cokolwiek wyrokować, ciężko wskazać jedno z, jednoznacznego faworyta, to nie, to nie tak jak w przypadku meczu, meczu Zaksy i, i Ślepska, tak?
Oczywiście wszystkie cztery mecze do obejrzenia i dzisiaj, i jutro na antenie Pols- Polsatu Sport.
Oczywiście, jak, jak zawsze tutaj Polsat, no, Polsat siatkówką stoi.
Nie zapominaj, nie zapominajmy również o rozgrywkach Orlen Ligi. Wczoraj Developers Skyred Rzeszów wygrał z M K S-em Energa Kalisz trzy do zera. No a dzisiaj drugie starcie playoffowe. Chemik Police, yy, Commercecon Łódź.
E, dzisiaj ten, ten mecz e, Chemika z Budowlanymi w niedzielę, natomiast dzisiaj Legionovia Legionowo z Radomką Radom e, będzie grać. No i Legionovia wygrała pierwszy mecz. No, zobaczymy, czy, czy dzisiaj u siebie zawodniczki z Legionowa ponownie okażą się lepsze od drużyny z Radomia, chociaż dla mnie wynik pierwszego meczu no, jest niespodzianką, bo ja jednak tak trochę myślałem, że e, drużyna z Radomia jest jednak faworytem, a się okazało, że, że co, że no niekoniecznie.
Tak, trzeba powiedzieć, że, że drużyna z Radomia jest osłabiona brakiem chociażby Katarzyny Skorupy na rozegraniu, która nie będzie mogła zagrać w tym meczu z Legionowią. No ale na pewno zawodniczki z Radomia nie powiedziały jeszcze ostatniego słowa i nie złożą broni na boisku.
No, dopóki piłka w grze, to wiadomo, wszystko jest możliwe.
O ile, o ile mnie pamięć nie myli, to ten mecz siedemnasta trzydzieści również w Polsacie Sport, tak?
Dokładnie. Dokładnie.
Także zachęcamy do, do sportowej soboty. Mamy też świadomość, że za oknem jest ładna, ładna pogoda, przynajmniej na taką wygląda, ale jest jednak nieco zimno, więc zachęcamy do, do nieodchodzenia od odbiorników telewizyjnych.
Znaczy może, może inaczej. Może nie, nie zachęcamy do nieodchodzenia od odbiorników telewizyjnych, to, to może nie. Natomiast, no, wiadomo, dzisiaj jest sobota, można sobie usiąść wygodnie w fotelu i cytując klasyka, zapinamy pasy i jedziemy.
Jeszcze tak na koniec może wspomnimy o inauguracyjnym wyścigu Formuły jeden, który jest jutro planowany bodajże w Bahrajnie o siedemnastej.
Ano, jak co roku w marcu czas na, na Formułę jeden, czas na, na, na sporty motorowe. No, szkoda, że nie mamy swojego przedstawiciela w, w F jeden. Był Robert Kubica, już go nie ma, no ale
Ale mamy swój, mamy swój polski zespół. Yy, o, Orlen zerwał yy, Racing Orlen, także też możemy się emocjonować, jak, jak pójdzie właśnie temu zespołowi.
no będziemy trzymać kciuki.
A my zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, do śledzenia wszystkich treści, które będą się pojawiały na tym kanale i życzymy wszystkim naszym słuchaczom miłej soboty, do, do usłyszenia w dniu jutrzejszym, bo jutro też się słyszymy.